Drodzy bracia i siostry, dziś gromadzimy się na modlitwie, aby prosić Boga o mądrość i rozeznanie w podejmowaniu decyzji, które przed nami stoją. Każdy z nas spotyka w życiu momenty niepewności, kiedy potrzebujemy światła Bożego, aby nas poprowadziło. Niech ta modlitwa będzie zaproszeniem do otwarcia naszych serc na Bożą mądrość, ufając, że Pan wskaże nam właściwy kierunek zarówno w życiu osobistym, zawodowym, jak i duchowym. Wspólnie prośmy Boga o jasność umysłu, abyśmy potrafili rozeznać, co jest najlepsze dla nas i dla naszych bliskich. W poszukiwaniu mądrości i rozeznania zwróćmy się do Księgi Przysłów, gdzie znajdujemy cenne słowa. Ze całego serca Bogu zaufaj, nie polegaj na własnym rozsądku, poznawaj Go na każdej swej drodze, a On Twe ścieżki wyrówna. trzy sześć. Ta piękna przypowieść przypomina nam, że nasza ludzka mądrość ma swoje ograniczenia, ale gdy ufamy Bogu, On prowadzi nas po właściwych ścieżkach. To zaproszenie, by oddać swoje decyzje i plany w Jego ręce, bo to On zna najlepszy kierunek dla naszego życia. Każda chwila, każda decyzja jest okazją do poznania Go i doświadczenia Jego prowadzenia. Panie Boże Wszechmogący, Stwórco nieba i ziemi, przychodzimy dzisiaj przed Twoje święte oblicze z sercami pełnymi pokory i oddania. W naszych życiowych drogach często napotykamy na chwile, gdy musimy podjąć decyzje, które zmieniają nasze losy, zarówno w sprawach małych, jak i wielkich. Czasem, Panie, trudno nam zrozumieć, jaki krok powinniśmy uczynić, a niepewność wypełnia nasze myśli. Dlatego zwracamy się do Ciebie, prosząc o mądrość i rozeznanie, które pochodzą jedynie od Ciebie. Boże, Ty jesteś źródłem wszelkiej mądrości. Twoje plany są doskonałe, a Twoja wola jest zawsze sprawiedliwa i pełna miłości. Prosimy, oświeć nas, gdy stajemy przed trudnymi wyborami w naszym życiu osobistym. Pokaż nam, co jest najlepsze dla nas i dla naszych bliskich. Pomóż nam spojrzeć na każdą decyzję w świetle Twojej miłości, byśmy zawsze kierowali się tym, co sprawiedliwe, szlachetne i zgodne z Twoją wolą. Odsuń od nas wszelkie lęki i wątpliwości, które mogą zaciemniać nasz osąd, i napełnij nas spokojem, który płynie z pełnego zaufania do Ciebie. Boże, Ty, który widzisz wszystko, co ukryte, znasz nasze serca i znasz nasze przyszłe drogi. Daj nam zdolność rozeznania, byśmy umieli rozróżniać to, co dobre, od tego, co prowadzi na manowce. Daj nam siłę, byśmy mieli odwagę wybierać to, co jest zgodne z Twoim planem dla nas, nawet jeśli droga ta wydaje się trudniejsza. Wiemy, że Ty zawsze prowadzisz nas ku dobru, nawet w chwilach, gdy nasze zrozumienie jest ograniczone. Duchu Święty, Ty, który jesteś naszym pocieszycielem i przewodnikiem, wlej w nasze serca swoją światłość. Pomóż nam zrozumieć, jak wielka jest mądrość, którą ofiarowujesz tym, którzy Cię szukają. W tych momentach, kiedy musimy podjąć decyzje, które wpłyną na naszą przyszłość, czy to w pracy, w relacjach, czy w naszej duchowej drodze, bądź naszą inspiracją. Niech Twoje dary mądrości, rozumu i rady kierują naszymi krokami, a każda decyzja, którą podejmiemy, będzie odbiciem Twojej woli.
Podtrzymuj nas, Panie, w chwilach zwątpienia. Często stoimy przed decyzjami, które wydają się trudne lub ryzykowne. Czasem boimy się podjąć jakikolwiek krok, obawiając się, że wybierzemy źle. Ale Ty, Panie, uczysz nas, że wierność Tobie i zaufanie do Twojej mądrości jest kluczem do odnalezienia prawdziwej drogi. Daj nam więc serca otwarte na Twoje prowadzenie i umysły gotowe przyjąć Twoją prawdę, nawet gdy nie widzimy pełnego obrazu. Daj nam odwagę, aby podejmować decyzje z ufnością, że Ty, Boże, jesteś zawsze z nami, niezależnie od tego, jakie wyzwania przyniesie przyszłość. Panie, kontynuując naszą modlitwę, z całego serca prosimy Cię o przewodnictwo w decyzjach, które podejmujemy każdego dnia. Nasze życie, zarówno osobiste, jak i zawodowe, często wymaga od nas wyborów, które mogą zmienić naszą przyszłość i wpłynąć na życie innych. Chcemy podejmować te decyzje w duchu miłości, prawdy i pokoju, które pochodzą od Ciebie. Boże, daj nam jasność umysłu i czystość serca, abyśmy nigdy nie ulegali pokusom szybkich i łatwych rozwiązań, lecz zawsze dążyli do tego, co jest zgodne z Twoją wolą. Panie, w naszym życiu zawodowym stawiasz nas przed wyzwaniami, które mogą wydawać się ponad nasze siły. Często nie wiemy, jaką ścieżkę wybrać, czy zmienić pracę, podjąć nowe wyzwanie, czy może pozostać tam, gdzie jesteśmy. Pomóż nam, Boże, abyśmy nie podejmowali decyzji z lęku, ale z wiarą w Twoje prowadzenie. Pomóż nam zrozumieć, że praca, którą wykonujemy, jest także służbą Tobie, a nasze działania mogą przynieść dobro zarówno nam, jak i innym ludziom. Daj nam siłę, byśmy nigdy nie zbaczali z drogi uczciwości i sprawiedliwości, nawet jeśli droga ta wydaje się trudniejsza. Boże, wspieraj nas także w naszych relacjach z innymi ludźmi. Każda relacja, każda przyjaźń czy współpraca to szansa, by nieść Twoją miłość i światło. Ale czasem, Panie, potrzebujemy mądrości, aby wiedzieć, jak postępować wobec tych, którzy są wokół nas. Nie zawsze wiemy, jak najlepiej pomagać innym, jak być dobrymi przyjaciółmi, jak podejmować decyzje, które będą dobre dla naszych bliskich. Dlatego prosimy Cię o dar rozeznania w tych relacjach, abyśmy potrafili właściwie oceniać sytuację i podejmować decyzje, które przynoszą pokój, jedność i miłość. Naucz nas, Panie, jak kochać tak, jak Ty kochasz, bezwarunkowo i z oddaniem, ale jednocześnie mądrze, potrafiąc rozpoznać, kiedy nasze działania naprawdę służą dobru innych. Panie, prosimy także o mądrość w naszej drodze duchowej. Każdego dnia stajemy przed duchowymi wyborami, jak modlić się, jak pogłębiać naszą wiarę, jak odpowiedzieć na Twoje wezwanie w naszym życiu. Czasem czujemy się zagubieni, nie wiedząc, gdzie prowadzi nasza droga. Czasem nie potrafimy rozpoznać Twojego głosu w hałasie codziennych spraw. Prosimy Cię, Panie, abyś wlewał w nasze serca pragnienie poznania Ciebie coraz bardziej i bardziej. Daj nam odwagę do podejmowania decyzji, które zbliżają nas do Ciebie, nawet jeśli oznacza to rezygnację z wygód i pewnych rzeczy.
które przynoszą tylko chwilową radość. Boże, daj nam także cierpliwość i pokorę w podejmowaniu. Często chcemy szybkich odpowiedzi, natychmiastowego działania, a Ty uczysz nas, że mądrość wymaga czasu i refleksji. Pomóż nam dostrzegać Twoją obecność w ciszy, w modlitwie, w każdym doświadczeniu, które napotykamy. Naucz nas, że nawet gdy odpowiedzi nie przychodzą od razu, Ty zawsze jesteś przy nas, prowadząc nas delikatnie i mądrze. Duchu Święty, napełnij nas odwagą, byśmy nie bali się podejmować decyzji, które prowadzą do duchowego wzrostu. Pomóż nam rozpoznawać Twoje subtelne natchnienia w codziennych sytuacjach. Otwórz nasze oczy i serca na Twoją obecność, byśmy potrafili odczytywać znaki, które dajesz nam na naszej drodze. Bądź naszym przewodnikiem, gdy wątpliwości i niepewności próbują zaciemnić nasz osąd, i daj nam wewnętrzny pokój, który pochodzi tylko od Ciebie. Boże Wszechmogący, nasz przewodniku i opiekunie, gdy zbliżamy się do Ciebie z prośbą o rozeznanie, wiemy, że decyzje, które podejmujemy, mają wpływ nie tylko na nasze życie, ale także na ludzi wokół nas. Dlatego prosimy Cię, abyś pomógł nam patrzeć na nasze decyzje z perspektywy miłości i dobra wspólnego. Naucz nas, Panie, że mądrość to nie tylko umiejętność wybierania tego, co najlepsze dla nas samych, ale także tego, co buduje nasze rodziny, wspólnoty i cały świat wokół nas. Panie, Ty wiesz, jak często nasze decyzje są podyktowane pragnieniem wygody, sukcesu czy szybkiego rozwiązania problemów. Czasem gubimy się w naszych pragnieniach, zapominając o tym, co naprawdę ważne. Prosimy Cię dzisiaj, abyś uzdolnił nas do podejmowania decyzji opartych na wierze, a nie na lęku czy krótkowzrocznych ambicjach. Przypomnij nam, że prawdziwa mądrość płynie z pokory i zaufania do Twojego planu, nawet gdy jest on trudny do zrozumienia z naszej ludzkiej perspektywy. Ojcze, w chwilach, gdy stoimy przed wyborami, które wydają się zbyt trudne do podjęcia, prosimy, abyś napełnił nas swoim pokojem. Czasami boimy się popełnić błąd, boimy się konsekwencji naszych działań, ale Ty, Panie, jesteś Bogiem miłosierdzia, który prowadzi nas mimo naszych słabości. Pomóż nam zrozumieć, że nawet jeśli zbłądzimy, Ty jesteś przy nas, gotowy nas podnieść i poprowadzić na nowo. Daj nam zaufanie, że każda decyzja podjęta w duchu modlitwy i wierności Tobie prowadzi nas ku dobru, nawet jeśli droga, którą idziemy, wydaje się czasem pełna wyzwań. Boże, prosimy, abyś pomógł nam zrozumieć, jak wielka jest odpowiedzialność, którą niesie każda nasza decyzja. Jesteśmy Twoimi sługami, a nasze czyny mogą mieć wpływ na innych. Prosimy więc, abyś otworzył nasze oczy na potrzeby tych, którzy nas otaczają i dał nam serca wrażliwe na Twoje natchnienia. Gdy podejmujemy decyzje dotyczące naszych bliskich, przyjaciół, współpracowników czy całych społeczności, daj nam mądrość, abyśmy zawsze wybierali to, co przynosi pokój i jedność. Duchu Święty, który jesteś światłem w naszych ciemnościach, prosimy, abyś pomógł nam zobaczyć, co jest naprawdę ważne. W świecie, który nieustannie nas rozprasza, który zasypuje nas niekończącymi się możliwościami i wyborami, Pomóż nam skupić się na tym, co najważniejsze, na miłości do Ciebie i do drugiego człowieka. Daj nam odwagę, aby odrzucać to, co nas od Ciebie oddala, nawet jeśli wydaje się kuszące. Pomóż nam trwać przy tym, co jest prawdziwe, dobre i sprawiedliwe, nawet gdy wymaga to poświęcenia i wytrwałości. Panie, Ty znasz nasze serca lepiej niż my sami. Wiesz, że czasami trudno nam wybrać drogę, która prowadzi do duchowego wzrostu, bo wydaje się ona bardziej wymagająca. Ale Ty jesteś naszą siłą, Ty jesteś tym, który nas podtrzymuje w każdej chwili. Prosimy Cię, abyś pomógł nam podejmować decyzje, które prowadzą nas bliżej Ciebie, nawet jeśli są one trudne lub niewygodne. Naucz nas, że prawdziwa radość płynie z wierności Tobie i że żadna trudność na tej drodze nie jest większa od Twojej miłości, która nas wspiera. W chwilach, gdy czujemy się zagubieni i niepewni, prosimy, abyś Ty, Panie, był naszą skałą, na której możemy się oprzeć. Daj nam zaufanie, że każda decyzja podjęta w modlitwie i z czystym sercem przyniesie dobre owoce, nawet jeśli ich nie zobaczymy od razu. Naucz nas, Panie, że Twoje drogi są wyższe od naszych dróg i Twoje myśli są głębsze niż nasze myśli. Pomóż nam zaufać Tobie całkowicie, wiedząc, że Ty zawsze masz dla nas przygotowany najlepszy plan, który prowadzi nas ku pełni życia w Tobie. Panie, pełni wdzięczności za Twoją nieustanną obecność w naszym życiu, zbliżamy się do końca tej modlitwy z sercami przepełnionymi nadzieją i ufnością. Dziękujemy Ci za dar mądrości, który nieustannie wlewasz w nasze dusze, za Twoje delikatne prowadzenie i za to, że nigdy nas nie opuszczasz, nawet w najtrudniejszych momentach naszych życiowych decyzji. Ty, Panie, jesteś naszą ucieczką i siłą, do Ciebie przychodzimy, gdy nasze serca są pełne niepewności i trosk. Prosimy Cię, abyś w dalszym ciągu prowadził nas drogą, która prowadzi do życia wiecznego, drogą pełną Twojej miłości i miłosierdzia. Boże, naucz nas cierpliwości w oczekiwaniu na Twoje odpowiedzi. W świecie, który nieustannie popycha nas do podejmowania szybkich decyzji i natychmiastowego działania, pomóż nam zatrzymać się i wsłuchać w Twój cichy głos. Pomóż nam rozpoznać, że Twoja mądrość nie zawsze objawia się w sposób natychmiastowy, ale wymaga czasu, refleksji i modlitwy. Udziel nam łaski, byśmy potrafili trwać w wierze, nawet gdy nie widzimy jeszcze owoców naszych wyborów. Naucz nas ufać, że wszystko, co czynisz, jest dla naszego dobra, nawet jeśli odpowiedzi nie przychodzą tak szybko, jakbyśmy tego pragnęli. Panie, prosimy, abyś otworzył nasze serca na Twoje prowadzenie w chwilach, gdy nasza droga wydaje się zbyt trudna. Czasami decyzje, przed którymi stajemy, wydają się zbyt skomplikowane, a ich konsekwencje mogą wywoływać lęk.
Ale Ty, Panie, uczysz nas, że w każdym trudzie jesteś przy nas, podtrzymując nas swoją miłością i dając siłę, której potrzebujemy, by iść naprzód. Pomóż nam, Panie, byśmy w każdej decyzji pamiętali, że Twoja wola jest doskonała i że Ty zawsze pragniesz naszego dobra, nawet jeśli droga, którą prowadzisz, wydaje się niejasna. Boże, daj nam także odwagę do przyznania się do naszych błędów. W naszych życiowych wyborach możemy popełniać błędy, ale Ty jesteś Bogiem miłosiernym, który zawsze daje nam nową szansę. Pomóż nam, byśmy nie lękali się zawrócić z drogi, która okazała się błędna, ale z pokorą i ufnością powrócili do Ciebie, prosząc o nową szansę i nowe światło. Naucz nas, że mądrość to także umiejętność przyznania się do własnych słabości i pokładania całej nadziei w Twoim miłosierdziu. Ty zawsze nas prowadzisz, nawet wtedy, gdy błądzimy. Duchu Święty, który jesteś światłem naszego życia, prosimy, abyś każdego dnia napełniał nas swoją obecnością. Pomóż nam być wrażliwymi na Twoje natchnienia, na Twoje delikatne znaki, które ukazują się w codzienności. Niech każda nasza decyzja będzie odpowiedzią na Twoje wezwanie, odpowiedzią pełną miłości, pokoju i posłuszeństwa wobec Twojej woli. Prowadź nas, Duchu Święty, gdyż bez Twojej pomocy nie potrafimy dobrze rozeznawać, co jest prawdziwe i co prowadzi nas do Boga. Panie, zamykając tę modlitwę, oddajemy Ci wszystkie nasze troski, pytania i wątpliwości. Oddajemy Ci wszystkie nasze decyzje, te małe, codzienne oraz te wielkie, które wpływają na całe nasze życie. Niech każda z tych decyzji będzie świadectwem naszej wiary i zaufania do Ciebie. Niech każda decyzja prowadzi nas do większego pokoju, radości i bliskości z Tobą. Udziel nam, Panie, daru mądrości, abyśmy potrafili wybierać to, co naprawdę ważne, a odrzucać to, co nas od Ciebie oddala. Dziękujemy Ci, Boże, że jesteś naszym przewodnikiem i że nigdy nie opuszczasz tych, którzy szukają Twojej mądrości. Z pełnym zaufaniem powierzamy Ci nasze serca i nasze życie, wiedząc, że Ty zawsze prowadzisz nas ku dobru. Niech Twoja miłość, pokój i mądrość towarzyszą nam każdego dnia, w każdej decyzji, którą podejmujemy. Tobie chwała na wieki wieków. Amen. A teraz, aby zakończyć nasz wspólny czas modlitwy, zjednoczmy nasze serca i umysły, odmawiając razem modlitwę, którą Jezus nas nauczył. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Dziękuję serdecznie za to, że wzięliście udział w tej modlitwie razem z nami. Zanim zakończymy, chciałbym Was zaprosić do podzielenia się swoimi refleksjami w komentarzach. Jak ta modlitwa wpłynęła na Wasze serca?
Co z niej wynieśliście? Jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami naszego kanału, serdecznie zapraszam do dołączenia, aby móc kontynuować tę piękną duchową podróż z nami. Na końcu tego nagrania pojawią się dwa sugerowane filmy, które starannie wybraliśmy, aby pomóc Wam pogłębić Waszą więź z Bogiem. Wybierzcie jeden z nich i kontynuujcie swoją duchową wędrówkę. Nie zapomnijcie powrócić jutro, aby ponownie doświadczyć tej chwili wspólnej modlitwy. Niech Bóg błogosławi Was wszystkich. Amen.